Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, dzisiaj mam dla Was bitwę czołgiem lekkim WZ-131. Jest to mój najnowszy, można powiedzieć, nabytek. To znaczy troszeczkę mam go już w garażu, ale nie grałem nim, gdyż dużo kredytów robiłem czołgiem IS-em 6. Postanowiłem się jednak wczoraj nim przejechać, czy też przedwczoraj, nie pamiętam, chyba wczoraj. No to nieistotne jest. W każdym razie, słuchajcie, moi drodzy, to co tutaj widzicie, to typowy zwiat na początku, czyli staram się podświetlić jak największą liczbę celów. Ten czołg jest na tyle szybki, że po prostu jak najbardziej to umożliwia. Do tego postanowiłem sobie również tutaj troszeczkę postrzelać, ale nie uprzedzajmy faktów. Przede wszystkim na tej mapce to jest najlepsze miejsce do spotowania. Jeżeli pojedziecie na lewo, czyli tam w miasto, to może się Wam to nie udać niestety. Nie ma się tam gdzie schować. Jeżeli wpieprzycie się w jakąś uliczkę, to już możecie z niej po prostu nie wyjechać. Tutaj, jak widzicie, jest obniżenie terenu, dzięki czemu ten czołg może sobie spokojnie spotować. Spróbowałem tutaj trafić tego T-44, trafić się udało, ale przebić już nie. Dziwna sprawa, ale pewnie trafiłem w wieżę. Tak to bywa, jeżeli się nie przyceluje. Postanowiłem czekać tutaj tak długo, aż podświetli się większość czołgów i radzę Wam również w ten sposób grać. Dopiero jak zobaczyłem, że bardzo dużo czołgów pojechało do miasta, zdecydowałem się zaatakować artylerię, ponieważ artyleria, no wiadomo gdzie może być tutaj na tej mapce, prawda? Kręcę się. <laughs> Postanowiłem pokręcić się po prostu tutaj jak najdłużej. W tym momencie zobaczcie, ile czołgów w mieście jest wykrytych i postanowiłem przyatakować tutaj. Jeżeli atakujecie w ten sposób, pamiętajcie, że sami możecie zostać wykryci i nie należy jechać zupełnie prosto. No, jadąc prosto szybciej, co prawda, będziemy u celu, natomiast no, narażamy się na ostrzał artylerii, która wtedy ma ułatwione zadanie. Udało się jedną artylerię rozwalić i teraz już druga, która się tutaj cofnęła, ale no nie ma żadnej obrony i uda mi się ją po prostu rozwalić. I to, co się teraz stało, to bardzo dziwne, bo za ponad 500 dostałem strzał od ISA trójki, nie wiem, może HE miał załadowane.
W każdym razie teraz, dlatego właśnie wybrałem tą bitwę, żeby pokazać Wam, jak nie grać czołgiem ciężkim przeciwko takiemu lekkiemu bączkowi, jakim jest ten WZ-131. Zobaczcie, co się dzieje. Ja poczekałem na jego strzał i dopiero jak on strzelił, zdecydowałem się zacząć go objeżdżać. Pierwszy mój błąd polega na tym, że włączyłem autonamierzanie, auto-aim, i niestety auto-aim zawsze mierzy w podstawę wieży, a tutaj niestety jest bardzo twardy ten trójka. Tu już strzelam normalnie i macie typowy przykład, jak nie grać przeciwko takiemu bączkowi. Jeżeli ktoś oglądał moją szkołę czołgisty, obrona przed objechaniem, to doskonale wie, co tutaj należało zrobić. Wystarczy, że ten IS-trójka przylgnąłby do którejkolwiek ściany, no pozycję ma tutaj idealną i ja musiałbym uciekać. Niestety tak się nie stało. Z tego, co widać, udało mi się go tutaj załatwić. No i postanowiłem jeszcze tam jechać. Był to ogromny, ogromny błąd tego ISA 3. Nie grajcie w ten sposób. Obejrzyjcie sobie tą szkołę czołgisty. Tam są naprawdę proste, takie naprawdę podstawy podstaw. Jeżeli to obejrzycie, to nigdy was nie objedzie tego typu bączek, nawet jak będzie super jakiś gracz w nim siedział. Postanowiłem tutaj troszeczkę pomóc. T-44 był łakomym kąskiem dla mnie. Niestety popełniłem, no pewien zbieg okoliczności tutaj był. On siedział za tą drogą, myślałem, że nadal tam zostanie i że będę mógł przeskoczyć za te budynki, ale w momencie właśnie teraz, zobaczcie, kiedy ja wyskoczyłem, on <laughs> niestety również to zrobił i nie zdążyłem już się schować. No cóż, mam nadzieję, że ta bitwa Wam się podobała. Także żegnam się z Wami, do usłyszenia.